Dzień dobry. Szanowni Państwo, wracamy do naszego cyklu Inwestycje duże i małe po to, abyście Państwo mogli na własne oczy zobaczyć i ocenić, jak zmieniają się Ujsoły wokół nas. Startujemy. Jest wrzesień, centrum Ujsół. Jesteśmy na terenie po byłej oczyszczalni ścieków w Ujsołach. To tutaj zwożone są odpady z terenu całej naszej gminy po to, aby potem odbyć swoją dalszą podróż na wysypisko śmieci do Żywca. Uwaga! Takich kontenerów jak ten, jakieś 7 metrów długości, 3 metry szerokości, 2,5 do 3 metrów wysokości, zapełniamy rocznie około 400. Gdyby je tak poukładać, jeden za drugim, to da to długość około 3 km. 3 km śmieci, co daje astronomiczną ilość 1200, a może nawet i więcej ton rocznie. Żeby te wszystkie śmieci zwieść z naszych górskich miejscowości, ze Złatnej, z Glinki, Soblówki i z Ujsół, potrzeba trzech rzeczy. Dobrych ludzi, dobrego sprzętu, dobrej infrastruktury. Póki co dzisiaj mamy na pewno dobrych ludzi, trochę dobrego sprzętu i prawdę powiedziawszy zero infrastruktury. Ale jak Państwo za chwilę zobaczycie, to się na naszych oczach radykalnie w najbliższym czasie zmieni. Dzięki temu, że gmina Ujsoły pozyskała ponad 4 miliony złotych, budujemy nowy punkt, nowoczesny punkt selektywnej zbiórki odpadów. Jednym słowem, zobaczmy. Tak to wygląda teraz. Proszę koniecznie ten obrazek sobie zapamiętać. Proszę zobaczyć. Kontenery, które już wołają o to, żeby je wymienić. Tutaj budynek po byłej oczyszczalni ścieków, który dożył już swoich dni, no i będzie oczywiście wyburzony. W sumie nie najgorszy ciągnik, ale już wyeksploatowany w naszych górskich warunkach i też już powinien zostać zastąpiony przez coś nowocześniejszego. Jednym słowem, jak sami Państwo widzicie, no coś trzeba było z tym wszystkim zrobić i dzięki tym 4 milionom złotych pozyskanym przez gminę Ujsoły to miejsce już za kilka miesięcy przejdzie całkowitą metamorfozę. Za mną jest budynek, który ma funkcje warsztatowe, szatniowe, socjalne i biurowe. Tutaj Państwo załatwicie wszystkie formalności związane z odpadami i nie tylko. Obok wylane są już fundamenty pod budowę wiaty garażowej dla sprzętu, który tu do nas już niebawem trafi, bo za jakieś 2 tygodnie przyjadą porządne, fabrycznie nowe masseye Fergusony, które w tych naszych górskich warunkach będą, myślę, sprawdzać się znakomicie. Ten sprzęt nareszcie będzie miał dach nad głową, nareszcie będzie miał być gdzie również naprawiany w cywilizowanych, dobrych warunkach. A nieopodal również będą zadaszenia na kontenery po to, aby te odpady, które tam są składowane, były odpowiednio zabezpieczone. Poza tym cały plac zostanie oczywiście odwodniony, wyasfaltowany, ogrodzony, oświetlony, no i objęty pełnym monitoringiem. Ja już nawet nie wspominam o tym drobniejszym sprzęcie, który do nas również zjedzie, ale on jest przecież bardzo istotny, bo to są również i kontenery, to jest waga, to są pługi, <clears throat> to są piaskarki. Zapraszam jednym słowem w to samo miejsce za parę miesięcy i zobaczycie Państwo, jaką ono przeszło metamorfozę.